Ej, moment. Uh, Magda, nie mogę wyświecić o niej z łaski swojej, wszystko. A wyrwała się ta Krois Darbiber? Tu? Oh? Nie. No. Uh, wyrwała się ta Krois zu Bejłech, Magda. No, dat, to to znaczy, że to jest graf, hé? Eh? Dzisiaj iemand ruszył, że jest iemand. Co, eh? so, ja? Matko jedyna.

Magdy. Macia. Was o jej wiolonie. O Ta Tato był właścicielem pola, gdzie spadł samolot. 54 lata temu. Magda była w Mazmechelen. Miała 25 lat. Uh, kiedy samolot spadł, u tante, u cioci. To no, mazmechelen, mazeik. A ah, w Mazeik, excuzir. En niet is dat is los. Ja, dat is hier zomaar vastgezet. Dat is hier zomaar gezet. Dat is van een ander graaf. Dat opgeruimd geweest is. Nee toch, 54 jaar is dat Ja, zo ja, ja, staat hierop. Zo lang. Zo lang staat dat hier. 54 jaar is zo los? Ja, ja. Dat was van andere graven. Er zijn er zo nog, hè? Die opgeruimd geweest. Zijn. Zie je wat nu gras is, hè daar? Hè? Waar gras is. Daar waren ook ja. graven, maar daar is niemand meer. En wel? burgemeester negeerde dan registratie? Dat weet ik niet. Hè? Maar de burgemeester die kwam niet in de kerk en op het kerkhof. Bij kerk? mij Charlie. Nee, ah, Patrick lismon. Ah, maar Charlie was toen, hè? Bij mij geweest. Ja. Kohani, dat is Polski van Polen. Toe is wijkant, dat is Alpha Elfa. Mooi, dat is wat ik heb gevallen. Het is mooi, eh? het ah, is een lijn. Ja, oh, is... Pol -Polse. ja mooi. Echt mooi. Er is een Polske. Er zijn dingen weg hier, is Ja, ja, ja. Er is een no, ja. polsen en Belgische ah, ja, vlak. Die komt ja. van Wroclaw, van Viola. Ja. En daar is die vliegtuig. Hey, heb je gezien die plaats? Kinderen in Peru? Ja, ja die heb ik zeker gezien. Heb je gezien? Ja, ja. Die heb ik gezien. Oh, ja, als ik teruggekomen ben van vakantie, heb ik gezien wat er allemaal lag. Hè? Zeker. Prochapijswaard, ja, het is mirakel. Mirakel, dat is iets. Ja, dat zeggen wij ook, een mirakel. Miracle. Miracle. To, jest, to jest mirakol, czyli coś niemożliwego, że. Nie, z Magdow, e, nigdy się nie widziałyśmy. Co nie. mię? To jest naprawdę mirakol. Moment. A ty blumeke da aros? To jest blumek blumeke A. Stara, Zeta, dogma, Za was. Proszę państwa, ja jestem z drugiej strony. E, moja wiola prawie płacze z wrażenia. Sama Belgijka, e, Magda, mówi, że to jest mirakol, mirakle. i on sprze, Im in Poland, yeah. Yeah. in Polsce. Yeah. Kochani, to jest grobek, tabliczka. Rodzina prosi tylko o tabliczkę. Family, family, van Leszek Kmin, van Di pilot, wat stan Family wrage alein plat, van Leszek Kmin en Marian Kowalewicz. Zobacz, że tutaj muszę opakować, nie? Zobacz, że to tutaj nie można Myślę, że to jest grobek. Weź od niej samolot. Jezu, jestem w szoku. Magda Ikpak May Trzymaj Proszę Państwa, rodzina tylko prosiła o tabliczkę. Dziękuję firmie, która we Wrocławiu wykonała. Magda

Kochani, Paczek, to jest z nami na linii Andrzej Mazurek. Andrzejku, no, van Chicago, my family, van America is on Van Chicago. Van Chicago, Andrzej Mazurek. Andrzejku, to jest to, co ja rozwiązywałam 10 miesięcy po prostu tajemnice, gdzie komuniści spalili wszystkie naszego polskiego samolotu Way Viscont 804 LFA, który spadł tutaj w Belgii i, i nigdy tutaj nic nie było. I jej tato był właścicielem pola, gdzie ten samolot spadł. Kochani, muszę przerwać tą relację, bo, bo chciałabym.